Cześć, z tej strony Dawid Tuminski. Witam Was w kolejnym tutorialu na temat Adobe Illustratora. W tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć czy odtworzyć taką właśnie ikonę komentarza w stylu flat design. Jak zawsze na początek przyjrzyjmy się, z czego zbudowana jest ta ikona. Przede wszystkim mamy tutaj duże, rzucające się od razu w oczy tło. Te czerwone koło to jest oczywiście tło. Sama ikona składa się z zaokrąglonego prostokąta, który ma u dołu tutaj trójkąt, który był trochę przekształcony i potem zobaczymy jak. Mamy oczywiście trzy fale, które zostały stworzone przy pomocy narzędzia linia. Oczywiście został dodany do nich efekt i też zobaczymy, jak to zrobić. I oczywiście mamy tutaj ten długi cień, który pewnie widzieliście już w wielu, wielu różnych projektach, designach, zwłaszcza tych flat designowych. No dobra, to zaczynamy. Ja mam przygotowaną już przestrzeń roboczą, artboarda drugiego. Mam też warstwę przygotowaną specjalnie po to, żeby tworzyć czy odtworzyć te ikony. Jeśli chcecie robić czy powtarzać moje kroki, stwórzcie właśnie sobie nową przestrzeń roboczą i nową warstwę. Tak będzie najłatwiej pracować. Ok, to zaczniemy od narysowania zaokrąglonego prostokąta, które to narzędzie wybiorę z próbnika, przybornika narzędzi. Kliknę na narzędzie prostokąt, gdzie razem między innymi z prostokątem jest również prostokąt o zaokrąglonych kątach, <laughs> narożnikach. Kliknę i przytrzymując klawisz Shift narysuję mniej więcej taki kwadrat. Przytrzymanie klawisza Shift spowoduje, że nie stworzę zwykłego prostokąta, tylko kwadrat. Oczywiście klikając czy przytrzymując strzałkę w górę lub w dół mogę zwiększyć lub zmniejszyć zaokrąglenie moich rogów. Myślę, że tyle wystarczy. OK. I teraz stworzę ten trójkąt tutaj u dołu, który jest tak jakby, właściwie to nawet nie wiem, jak to nazwać, taką wskazówką, z której strony dana osoba w komiksie czy w ikonie mówi. Ok, czyli wybiorę sobie narzędzie pióro, może przybliżę trochę tutaj i chcę stworzyć zwykły trójkąt, no prawie zwykły, jeden z boków tego trójkąta będzie nieco wygięty. Czyli zacznę od kliknięcia gdzieś tutaj u dołu. Mam włączone inteligentne linie pomocnicze, dlatego łatwiej będzie mi się to robić i radzę Wam też mieć włączone inteligentne linie pomocnicze. Można to zrobić przy pomocy skrótu klawiaturowego Ctrl-U. Kliknę mniej więcej tutaj Następnie narysuję linię prostopadłą do tej, czyli no mnie powinno być ok gdzieś tutaj. I teraz najadę na pierwszy punkt kontrolny, który stworzyłem. Jak widzicie, obok narzędzia, obok kursora pióro pojawi mi się takie kółko bez wypełnienia, sam obrys, puste kółko. To znaczy, że jeżeli teraz kliknę, to zamknę mój kształt, a ja kliknę, nie, znaczy nie tylko kliknę, ale też kliknę i przeciągnę, tak żebym mógł stworzyć sobie wygiętą, zagiętą linię, zagiętą ścieżkę. Przytrzymam klawisz Shift, żeby to wygięcie miało równy kąt, czy kąt 45 stopni, może nie aż tak dużo. Tak powinno być ok. To, co teraz chcę zrobić, to wyrównać ten kształt, ten taki dziwny trochę trójkąt razem z dolną krawędzią mojego kwadratu, czy zaokrąglonego kwadratu, kwadratu o zaokrąglonych bokach. Czyli przesunę tak, żeby mniej więcej były te dwa kształty równo. Tak powinno być ok. Nie musi być super idealnie, bo zaraz i tak będziemy i tak te kształty łączyć i parę rzeczy usuwać, ale chcę, żeby było to jak najrówniej, żeby potem mieć jak najmniej z tym roboty. Zaznaczę sobie teraz obydwa te kształty i przejdę do narzędzia odnajdywanie ścieżek, czyli pathfinder. Ja mam go tutaj umieszczonego w panelach po prawej stronie. I w tym narzędziu wybiorę tę pierwszą ikonę od lewej, po angielsku, ja <laughs> pracuję na angielskiej wersji, to jest funkcja Unite, czyli po polsku pewnie będzie jakoś zjednocz, połącz, złącz. W każdym razie to jest ta ikona po lewej, którą kliknę teraz. I już właściwie niemal mam gotowy kształt. Choć jeżeli przyjrzymy się tutaj temu połączeniu bliżej, a jeszcze bliżej, to widać, że coś jest z nim nie tak. A to jest z nim nie tak, że został nam tutaj jeden punkt kontrolny, którego ja wcale, wcale tutaj nie chcę. Dlatego zaznaczę go przy pomocy tej białej strzałki, czyli narzędzia bezpośrednie zaznaczenie. I nie nacisnę klawisza Delete, bo jeśli bym to zrobił, to bym usunął w taki sposób, że otrzymałbym otwartą ścieżkę. Ja chcę mieć jeden punkt kontrolny mniej, ale jednocześnie, żeby cała ścieżka była zamknięta. Czyli w panelu kontrolnym przejdę do tej ikonki, która ma obok wyświetlony taki minus, który pozwoli mi usunąć punkt kontrolny, ale jednocześnie nie usuwa ścieżki. Czyli kliknę go sobie i w ten sposób mam jeden punkt kontrolny mniej i moja ikona, czy te całe takie, cały róg, cały łuk wygląda znacznie lepiej, ale nie do końca, <laughs> bo jeśli jeszcze raz się przyjrzymy, to widać, że ten punkt kontrolny to jest tak naprawdę, jest ostry, o, powiedzmy może tak, jest ostry. A ja chcę, żeby był łagodny, żeby to wszystko takie biegło ładną taką falą.
Mógłbym wziąć, czy użyć do tego narzędzie przekształcenia punktów kontrolnych albo bawić się narzędziem pióro, ale zajęłoby to zbyt dużo czasu, a ja chcę, żeby Illustrator pracował dla mnie, a nie ja dla <laughs> Illustratora. Czyli zaznaczę sobie ten punkt kontrolny i znowu w panelu kontrolnym wybiorę tę oto opcję, dzięki której będę mógł zaostrzone punkty kontrolne zamienić na gładkie. Jeśli momentami waham się trochę, jeśli chodzi o polskie nazewnictwo, wybaczcie, pracuję i uczyłem się na angielskiej wersji, więc czasem muszę sobie zrobić trochę takie translate Google w środku głowy, <laughs> żeby pomyśleć, jak to może dobrze brzmieć. I tak samo jak translate Google, może to nie brzmieć zbyt dobrze. W każdym razie kliknę tę ikonę. Jak widzicie, Illustrator ładnie, tak powiedzmy, no nie wyprostował, ale zrobił ładną falę. Jeśli odsunę teraz, widać, że cała ta fala, cały ten łuk wygląda naprawdę fajnie, naprawdę gładko. Ok, teraz przejdźmy do tych trzech falek, które, tak jak mówiłem, utworzę przy pomocy narzędzia linia. I oczywiście dodam do niej efekt, o którym za chwilę. Może najpierw linię narysujemy. Możemy narzędzie linia aktywować albo w panelu narzędzi, które jest tutaj, albo przy pomocy klawisza backslash. Ja kliknę i zacznę, i przytrzymując klawisz Shift, zacznę rysować tak, żeby utworzyć linię mniej więcej taką. Powinno być ok. Oczywiście chcę mieć trzy takie same linie, więc mógłbym po prostu przesunąć i przytrzymując klawisz Alt, potem wciskając kombinację Ctrl-D na klawiaturze, utworzyć w ten sposób trzy takie linie. Ale ja chcę Wam pokazać inną metodę, jak można byłoby to zrobić. Mianowicie przejdę do menu Efekt, Zniekształć i Przekształć, czyli Distort and Transform. I tutaj kliknę funkcję Transform, czyli przekształć. I to, co chcę zrobić w tym panelu, to chcę przesunąć moją linię pionowo, ale chcę również mieć dwie kopie, bo chcę mieć łącznie trzy takie linie, czyli muszę dodać dwie kopie. Tutaj u dołu dodam dwie kopie i przesunę pionowo sobie tę linię mniej więcej 40 pikseli, niech będzie 40 pikseli. Ok, wygląda to mniej więcej tak. Wygląda całkiem dobrze. Nawet bardzo dobrze. <laughs> Jeśli chcecie, to możecie już przestać nawet tutaj. Można zacząć dodawać kolory, potem ewentualnie ten long shadow, czyli ten długi cień. Ja natomiast jednak pokażę Wam, jak zrobić takie najprościej takie właśnie falki, czy takie zygzaki. I nazwa zygzak jest tutaj bardzo adekwatna, ponieważ teraz przejdę do menu Efekt, znowu zniekształć, przekształć i użyję polecenia zygzak.
Jak widzicie, tutaj mam kilka opcji do wyboru. Domyślnie zygzak będzie tworzył takie zaostrzone krawędzie. Ja chcę, żeby były gładkie, więc wybiorę smooth, czyli pewnie gładkie. I jeśli chodzi o wielkość, może zmniejszę ją do 7 pikseli, może 8 pikseli, niech będzie 8 pikseli. Tutaj zostawię wartość 4, 4 chcę, żeby moja fala miała łącznie 4 fale. Jeśli zwiększę, to zacznie wyglądać za bardzo jak taka fala właściwie dźwiękowa. Więc zostawię 4, 4 będzie ok. I chcę też zwiększyć wartość obrysu do, zobaczmy ilu, 10, może 12. 12 powinno wystarczyć. Zawsze możemy trochę zmniejszyć tę naszą kreseczkę, znaczy, no właściwie jedną. Wystarczy, że zmniejszymy jedną kreskę, bo z racji tego, że to jest efekt dynamiczny, zmieniając tylko jedną, zmienimy właściwie wygląd całego tego naszego efektu, czy kształtu, powielonego kształtu. Ok, powiedzmy, że już jestem zadowolony, podoba mi się, jak to wygląda, więc warto byłoby teraz, żeby to nie był dynamiczny efekt, tylko żeby to był normalny, czy normalna grupa obiektów. Dlatego przejdę do polecenia obiekt i Expand Appearance. W ten sposób utworzyłem grupę z tych obiektów, ale chcę, żeby zamiast obrysu one miały wypełnienie i nie chcę, żeby w ogóle miały obrys. Czyli po raz kolejny przejdę do menu Obiekt czy Object i Expand. Przyznam wam, że nie wiem, jak to jest po polsku, aż sam to sprawdzę, bo <laughs> sam jestem ciekaw. Tu wystarczy, że kliknę OK, nie za bardzo interesują mnie te opcje, bo zazwyczaj one i tak robią to samo. To jest pozostałość po starych wersjach Illustratora, więc wystarczy naprawdę kliknąć OK i tak będzie dobrze. OK. Dobrze by było, żeby te kreski pokolorujemy sobie później. Teraz, zanim przejdziemy do kolorowania, utworzymy nasze tło. Czyli przejdę do narzędzia elipsa, czyli wcisnę L na klawiaturze, przytrzymam mniej więcej na środku, ustawię kursor na środku i przytrzymam klawisz Alt i Shift i w ten sposób stworzę mniej więcej takie koło. Oczywiście nie chcę, żeby miało czarne wypełnienie. Będzie miało zaraz wypełnienie kolorowe. Właściwie już mogę zacząć je dodawać, czyli upewnię się, że moje wypełnienie jest aktywne i z moich próbek wybiorę kolor czerwony. Oczywiście chcę, żeby to moje tło było tak jak każde normalne tło, czyli żeby było w tle, czyli żeby było na samym spodzie. Przejdę zatem do menu Obiekt, Arrange i ustaw na początku, czy wyślij na <laughs> koniec, niech będzie tak. W ten sposób moje tło jest tam, gdzie być powinno, czyli na samym spodzie.
Ok. Teraz zacznę kolorować moją ikonę. Czyli przejdę do, zaznaczę najpierw moją ikonę, upewnię się, że wartość, że wypełnienie jest zaznaczone, że jest aktywne i z mojego próbnika kolorów, czy raczej z moich próbek, wybiorę kolor zielony i oczywiście nie chcę żadnego obrysu, więc po prostu go usunę. Moje falki będą miały kolor ten bardzo jasny szary, ale to musi być wypełnienie, a nie obrys w ten sposób. I już jesteśmy prawie w domu. <laughs> Prawie nasza ikona jest gotowa. Oczywiście to, co zostało do zrobienia, to ten efekt długiego cienia. Najlepiej jest go zrobić przy pomocy palety warstw, czy panelu warstw. Oczywiście musimy najpierw wykonać kilka rzeczy, czyli musimy sobie skopiować tę oto ikonę i potem przekształcić ją w pewien sposób. Ok, czyli najzwyczajniej w świecie skopiuję tę ikonę. Teraz to, co teraz zaznaczę sobie tę ikonę i nie wkleję tego kształtu, który mam w tym momencie w schowku, ale wkleję go z tyłu, czyli paste in back. W tym momencie, jak możemy zobaczyć, mamy dwa takie same kształty, czyli dwie takie same podstawy ikon. Ta, która jest na wierzchu, zablokuję. Nie chcę, żeby ona mi przeszkadzała, ona po prostu ma tutaj sobie być i ładnie wyglądać. Czyli przejdę do polecenia obiekt, zablokuj, zablokuj selekcję. Ok, to co trzeba zrobić teraz, to najzwyczajniej w świecie sklonować tę ikonę, którą mamy teraz wklejoną z tyłu. Czyli ja przytrzymam klawisz Alt i przesunę ją mniej więcej tutaj, czyli zduplikuję tę ikonę. Mamy teraz dwie takie same ikony i żeby je odróżnić, ale też przyda nam to się później, po prostu nadam im czarny kolor, czy czarne wypełnienie. Możecie zobaczyć, że ta też jest czarna, która jest z tyłu. I to, co chcę zrobić teraz, to chcę użyć narzędzia Blend, czyli mieszanie. W tym celu przejdę do, ale może zanim jeszcze to zmniejszę krycie tej ikony, tego kształtu, który jest tutaj u dołu, zmniejszę aż do zera. No, w ten sposób efekt, który uzyskamy na końcu, będzie ciekawszy. Czyli teraz zaznaczę ten kształt i ten, który jest pod spodem. Przejdę do narzędzia, najpierw do menu obiekt, potem do narzędzia mieszanie i wybiorę opcję mieszania.
Z opcji mieszania chcę wybrać Specified Steps, czyli określoną liczbę kroków. I tutaj wybiorę sobie całkiem dużą liczbę. Zobaczymy, jak będzie wyglądało 40. Kliknę OK. Przejdę znowu do polecenia, czy do menu obiekt, mieszanie i kliknę stwórz, make. Jak widzicie, wygląda to całkiem, całkiem. Widać, że są tutaj między tymi dwoma elementami te elementy pośrednie, 40 elementów, one są dosyć wyraźne. A my chcemy uzyskać taki efekt gładki, <laughs> że się tak wyrażę. W tym celu przejdę do polecenia, znowu do menu obiekt, polecenia mieszanie i w opcjach mieszania zobaczymy, ile tych kroków będzie ok. 50, ciągle trochę za mało, 60, myślę, że 90 już widać, że jest ok. Czyli kliknę OK, skoro jest OK, to kliknę <laughs> OK. Oczywiście nie chcemy, żeby ten nasz efekt wychodził poza tło. Żeby wyglądało to wszystko dobrze, tak jak powinno, musimy użyć maski przycinającej. W tym celu, tak jak mówiłem wcześniej, przejdę do panelu warstw, tak będzie naprawdę najłatwiej, rozwinę go. I jak widzicie, w tym panelu mam wszystkie elementy. To, co mnie interesuje w tym momencie najbardziej, to ta ścieżka, czyli nasze tło i nasza grupa, ten nasz cień, o tak powiedzmy, cień. Żeby uzyskać efekt, którego szukam, który chcę w końcu ostatecznie uzyskać, muszę zduplikować tę warstwę, czy tę podwarstwę, warstwę tła. Przesunę ją po prostu na ikonę nowej warstwy, zupełnie jak w Photoshopie. I teraz przesunę jedną z tych warstw, zduplikowaną, czy to oryginalną, to nie ma właściwie znaczenia. W każdym razie przesunę ją nad ten mój cień. Teraz zaznaczę i cień, i warstwę tła. Upewnię się, że obydwie są zaznaczone i przejdę do polecenia Obiekt, Clipping Mask, czyli maska przycinająca i stwórz. W ten sposób, w bardzo prosty sposób utworzyłem efekt, który chciałem. Oczywiście on jest trochę zbyt mocny tutaj, więc żeby go nieco złagodzić, w panelu warstw znajdę mój cień, mój blend i może zmniejszę krycie, zobaczmy, do 30. Może być 30. Możemy ewentualnie zmienić w ogóle opcję mieszania z normalnej, możemy przywrócić 100% krycia, z normalnej na łagodne światło, soft light, żeby wyglądało w ten sposób. To, czy będziemy używać innej opcji mieszania, czy innej wartości krycia, to zależy wyłącznie od Was. Możemy się z tym bawić do jutra. <laughs> Bardziej chodziło mi o to, żeby pokazać Wam technikę, w jaki sposób można pewne rzeczy w Illustratorze osiągnąć.
I skończyliśmy. <laughs> I zrobiliśmy tę ikonę. Mam nadzieję, że nauczyliście się kilku rzeczy, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja nazywam się Dawid Tuminski. Do zobaczenia w następnym tutorialu.